Siemanko wszystkim, z tej strony Kador, a to jest mój kolejny gameplay z Assassin's Creed 4 Black Flag. Już troszeczkę popchałem fabułę do przodu, przeszedłem drugą sekwencję do końca, która w sumie nic takiego nie straciliście, poza pozyskaniem przeze mnie kawki. Ale która sekwencja właśnie ta druga była strasznie krótka, ale trochę dłuższa niż pierwsza. No ale okej. Jestem w nowym mieście, nazywa się Nassau, jakieś podobno wyzwolone pirackie miasto. Pobiegam tu sobie, może trochę zrobię questa głównego. Zobaczę, ale nie wiem, czy na przykład nie pobiegam sobie tylko. Okej. Chcę zsynchronizować ten punkt. Zobaczyć ewentualnie jakiś skarb lub fragment Edenu. I powiem tak. Martwiłem się, że nie będzie z tej gry zbyt dużo odcinków, gdyż no ja tak długo na nią w miarę czekałem i tak mi się podoba. O Jezu, o Jezu. I muszę tam wrócić. I tak mi się ta gra podoba. I przeważnie jak wyjdzie jakiś Assassin's Creed, to ja go po prostu wchłaniam całym normalnie swoim czasem i ja normalnie nie potrafię grać w nic innego. I się bałem, że przejdę zbyt szybko i nie będę miał co nagrywać. Na przykład z głównego wątku fabularnego lub questów. Ale jak zobaczyłem, jaki wielki jest świat, to możecie sobie zobaczyć. To jest właśnie Nassau, gdzie jestem, jeszcze nie odkryłem go całego. I zobaczcie, jakie małe jest Nassau w całym świecie gry. To jest takie małe Nassau. A świat gry jest taki. No, po prostu kosmos. Jest tu tyle lokacji, tyle rzeczy do roboty, że jednak chyba wiem, że zajmie mi to dużo czasu i będę miał co nagrywać. Po prostu więcej będę nagrywał, jak latam sobie po świecie i itp. Jakieś questy poboczne robię niż główne. Tak przynajmniej coś czuję. Dobra, to jest kolejny skarb. Jest tutaj coś jeszcze na tym małym przylądku? Nic, dobra, to idziemy po fragment Edenu.
Nassau nie jest już takim miastem jak Hawana. Hawana to takie, można powiedzieć, Florencja tej gry. Bo jest tam dużo jakichś budynków itp. Właśnie budynków w sensie, to jest rozbudowane miasto, jest o wiele większe niż takie Nassau właśnie. Okej, coś jakieś dziwne spadki FPS-ów mam, nie wiem, od czego to jest. Trochę mnie one martwią. Dobra, tu jest ten fragment Edenu, no kurde. Czy ja muszę iść aż tak daleko? Nie, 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 nie. Już myślałem, że będzie desynchronizacja. Okej, powiem wam, że łapią mnie dziwne ścinki. Nie wiem czemu. Może to ustanie. Gdzie jest ten fragment Edenu? Jest. Nie wiem, po co ja zbieram to, ale... No skoro można. Dobra, to gdzie sobie teraz pójdziemy? Może... A w sumie dobra, idę na miasto i w stronę głównego questa. Czemu mam tak mało FPS-ów? No podejrzewałem, że w Hawanie będę miał najmniej, a nie akurat w tym mieście, gdzie to jest o wiele mniej jakichś budynków i wszystkiego, co by obciążało komputer. Dobra, widzę, że tu po drodze jest jakiś, no, punkt widokowy. Czemu by nie wejść? Ale chyba wejdę i idę robić główny quest. No, tak jak mówiłem, Nassau nie jest jakimś takim wielką metropolią w porównaniu do Hawany. Jestem szybko ciekawy, jak wygląda Kingston, ale tam jeszcze nie dotarłem i najprawdopodobniej zbyt szybko nie dotrę. Jeszcze się okaże. Dobra, tu jest jakiś skarb, jak widzę. Ale chociaż go w sumie jednak nie widzę, nie wiem, gdzie on jest. Tu nie ma jakiejś jaskini? A nie, czekajcie. O, jest jakaś jaskinia albo kopalnia, cholera wie co to jest. I tu jest skarb.
A co to jest dalej? O, patrzcie, co to? W Nassau są jakieś podziemne przejścia? No, niezbyt duże jednak. No ale dobra. Idziemy. Gdzie jest ten główny quest? W tamtą stronę. Pokazałbym wam kawkę, mój statek, ale nie po drodze mi na razie i przyjdzie na niego pora, gdyż będę nim dużo podróżował. Na razie lecimy sobie po mieście. Dobra, a tu jest mój druh Adewale. Adewale, nie wiem jak on się nazywa. Którego uratowaliśmy. I itp.
By God, you're a sight for salty eyes. Come you in and have a drink.
Morning, all.
Oi, Kenway. Who's this?
Adewale, the Jackdaw's quartermaster.
Jackdaw. You named your brig after a poxy bird.
Ade, these lads are the better part of our growing confederacy here. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd.
Ed Thatch? To jest chyba czarnobrody, czy nie?
You let him carry a pistol, do you?
Albo nie, albo może tego brat. Coś mi się kojarzy.
Ade saved my life. And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship.
Well, there's scores of capable men about. But use caution. A shipload of the king's sailors showed up a fortnight back, causing trouble and knocking about like they own the place.
Right. I'll see who I can muster.
Mhm. Załoga kawki. Okej. To gdzie ja mogę kupić tych marynarzy? A nie. Rozbrój i zabij strażników.
Send any men you find to the Jackdaw.
3.
I'll put them to work.
Cheers, Ade.
Dobra, skoro mam ich rozbroić, bo to jest taki quest, boże, quest, taka akcja poboczna, to czemu nie zrobić tego w ten sposób? Muszę pięściami na pewno. Kurde. Coś nie ogarniam.
Co jest? Dobra, tutaj chyba nie mam nic do roboty. Bo trochę zwaliłem sprawę, można powiedzieć. Dobra, to... Ups. Ale się wpakowałem. Tak to jest, jak chcę robić jakieś poboczne, kurde, akcje. Wiecie, bo chcę mieć synchronizację na 100% i to różnie bywa. Okej.
Cheers, Addy.
O, szanta. Nie, dobra, nie chcę mi się jej gonić. Czemu ja mam takie zwierzki? Dobra, będę się pierdzielił w jakieś akcje poboczne. A, dobra, nie no, w sumie to jest proste. Na jedno. Pomogłem wam, czy nie? Pomogłem.
Thanks.
Ja już się trochę gubię w tej grze.
Kenway, isn't it?
Ale nie powiem, gra jest po prostu świetna.
I'm with you.
Bardzo mi się podoba. Zapowiada się na Assassin's Creed jeden z tych lepszych, może nawet najlepszy i gra roku. Nie chcę nic mówić, ale no, dla mnie zapowiada się gra roku. Wielu z was powie, że gra roku to GTA 5, a ja mogę powiedzieć inaczej. To tu, co to? Nie chcę mi się tej szanty gonić. Goń się, szanto, o, tak ci powiem. Kurde, daleko tam ci piraci. Ten daleko są, ten... A dobra, i tak muszę tam iść i tak. No nie, w jakimś forcie są. O Jezu, nie, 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 nie. To ja to zrobię później może. O, tu jest skarb. Dobra. No, urokliwe to miasto nawet. Nie powiem. O, tutaj walczą.
You want to start serving with 50 lashes, tar? Wouldn't know a windlass from a capstan.
No, atakuj mnie.
Dobra. I jeszcze jednego zabiję w ten sposób i będę miał zrobioną akcję poboczną. Tylko gdzie ja mam teraz iść? Aha, dobra, dobra. Idziemy w dobrą stronę idę. Skarb. Ja każdy skarb biorę, bo kasa się przydaje. A ciekawe w sumie czy... Aha, dobra. Nie to chciałem zrobić, trudno. O, czekajcie. Tutaj już będzie chyba trochę ciekawsza akcja. Dobra. Zrobię to w ciekawszy sposób. Spadaj, facet.
If a lobster sticks his nose.
A nie, dobra, nie tędy biegnę. No ale to już chyba koniec mojego gameplayu. W następnym odcinku prawdopodobnie znowu trochę posunę fabułę do przodu. I nie wiem, może pokażę tym razem żeglowanie moją kawką. Tak więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!